Crochet kropka p l. Szydełkowanie moją pasją.
Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na szybki, krótki tutorial na taką prześliczną gwiazdeczkę na choinkę. Każda z tych gwiazdek jest zrobiona z troszkę innej włóczki, dlatego nieco różnią się one wielkością. A to są włóczki akrylowe, um, no name, z osiedlowych sklepików. To jest Yarn Art Jeans. Ja teraz będę właśnie pracowała taką włóczką. To jest chyba mimoza. Nie posiadam do niej banderoli, mam ją już bardzo długo, także nie do końca <laughs> pamiętam, co to za włóczka, ale wydaje mi się, że to jest akrylowa mimoza. Kolor biały ze srebrną niteczką, więc bardzo ładnie prezentuje się taka gwiazdka zrobiona z tej niteczki. To jest dokładnie ta gwiazdeczka, ona się delikatnie mieni. Do tego szydełko dwa i pół milimetra. Od czego zaczynamy? Ja zaczynam od magicznego kółeczka, natomiast jeżeli wolicie, możecie zrobić pięć oczek łańcuszka i połączyć je oczkiem ścisłym w kółeczko. Ja robię magiczne kółeczko i następnie na tym kółeczku bądź na waszym kółeczku z oczek łańcuszka wykonujemy trzy oczka łańcuszka za pierwszy słupek i następnie jeszcze piętnaście słupków, czyli razem z tym naszym pierwszym słupkiem będziemy mieli w pierwszym okrążeniu szesnaście słupków z jednym narzutem. No i gotowe, mam szesnaście słupków. Teraz wyciągam sobie tutaj tą końcówkę i zaciskam moje magiczne kółeczko w ten sposób, tak żeby ta dziureczka w środku była jak najmniejsza. I następnie tutaj w to trzecie oczko wbijam się i robię oczko ścisłe, zamykając to okrążenie. Gotowe. Kolejne okrążenie będzie się składało z samych łuków. Te łuki będą miały trzy oczka łańcuszka, z wyjątkiem pierwszego i ostatniego. Pierwsze, a, pierwszy łuk będzie miał cztery oczka, ponieważ tutaj zaczynamy oczkiem, a nie mamy półsłupka, e, dlatego jest nieco dłuższy, ale w rezultacie będzie nam pasował do tego okrążenia, bo teraz wbijamy się w następne oczko półsłupkiem i teraz na tym półsłupku trzy oczka na kolejny łuk i kolejne oczko półsłupek. I tak wygląda całe okrążenie oprócz ostatniego łuku, które będzie, który będzie wyglądał nieco inaczej. Także robimy trzy oczka łańcuszka na łuk I następnie wbijamy się półsłupkiem w kolejne oczko. Trzy oczka i półsłupek w kolejne oczko. I widzimy się na końcu okrążenia. I już właściwie całe okrążenie jest zrobione. Teraz pora na ostatni łuk i on będzie wyglądał nieco inaczej, ponieważ chcę rozpocząć następne okrążenie na szczycie łuku. Możemy to zrobić w ten sposób, że zrobimy zwykły łuk, zamkniemy tutaj oczkiem ścisłym i następnie oczkami ścisłymi przejdziemy sobie tutaj pod ten łuk kolejny na jego szczyt. Ale ja robię to w ten sposób, wydaje mi się, że tak jest troszeczkę ładniej, że wykonuję jedno oczko łańcuszka, narzut i następnie wbijam się tu w początek a, poprzedniego okrążenia i wykonuję słupek raz nawinięty. I powstaje mi taki mały łuczek i jestem właśnie na jego szczycie, czyli tu, gdzie powinnam być, żeby rozpocząć kolejne okrążenie. No i teraz trzecie okrążenie, ostatnie. A tutaj będziemy powtarzać pewną sekwencję, tak, a splotów, żeby wyrobić te ramiona gwiazdeczki. A co robimy? Jesteśmy na szczycie łuku, robimy narzut, wbijamy się pod kolejny łuk, przeciągamy niteczkę, mamy trzy pętelki i przeciągamy niteczkę przez wszystkie trzy pętelki. Jest to półsłupek z narzutem, czy też półsłupek nawinięty. Następnie słupek pod ten sam łuk. Teraz kolejny słupek, dalej pod ten sam łuk i nad tym słupkiem zrobimy pikotkę z trzech oczek łańcuszka, czyli raz, dwa, trzy. Wbijam się tutaj pod dwie niteczki, oczko ścisłe i mam kuleczkę, pikotkę. Słupek pod ten sam łuk, narzut i półsłupek nawinięty, czyli pod ten sam łuk mam trzy pętelki na szydełku i przeciągam nitkę przez wszystkie trzy. Teraz pod kolejny łuk wykonuję oczko ścisłe i mamy pełne ramię gwiazdki. I jeszcze raz. Narzut pod kolejny łuk, półsłupek nawinięty, słupek, jeszcze raz słupek, teraz pikotka z trzech oczek łańcuszka Jeszcze raz słupek i półsłupek nawinięty przez trzy. Oczko ścisłe w następny łuk. No i spójrzcie. I tak robimy całe okrążenie. Powtarzamy tą sekwencję. Widzimy się za chwilę. No i gotowe. Kończę okrążenie, wbijając się oczkiem ścisłym w ten łuk, z którego to okrążenie zaczynaliśmy. Odcinam niteczkę, przeciągam. Następnie tą niteczkę przeciągam sobie na lewą stronę. No i teraz trzeba pamiętać, żeby obie te końcówki wrobić i zabezpieczyć, żeby nam się nic nie spruło. Ani tutaj, ani również to magiczne kółeczko, jeżeli robiliście je, to też trzeba tą nitkę zabezpieczyć, bo i magiczne kółeczko potrafi się rozluźnić. Gwiazdka wygląda w ten sposób. Wymaga ona jeszcze zblokowania, tak jak te już są po zblokowaniu. Widzicie, to jest ta sama włóczka, ta sama niteczka. Troszeczkę się różnią od siebie te gwiazdki. Ta po zblokowaniu jest dużo równiejsza, bardziej symetryczna, także blokowanie polecam. Ja te gwiazdki po prostu rozpięłam szpileczkami, a następnie zrosiłam wodą, zwilżyłam i zostawiłam do wyschnięcia. Nie usztywniałam jakoś szczególnie. One nie są bardzo sztywne, ale trzymają swoją formę, swój kształt. Wyglądają bardzo ładnie i z powodzeniem mogą wisieć na choince. Moi drodzy, tradycyjnie bardzo dziękuję za to, że jesteście tutaj ze mną, za Waszą obecność. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że Was zainspiruje do stworzenia własnych gwiazdeczek. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś uwagi, to proszę piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. No i oczywiście za każde serduszko, za każde podbicie filmu będę bardzo wdzięczna, bo to pozwoli tutorialowi dotrzeć do większej ilości widzów. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału na YouTube, ponieważ w ten sposób nie przegapicie żadnych szydełkowych tutoriali, a będą one się pojawiać teraz dosyć często. Trzymajcie się ciepło, dzięki, że jesteście. Do usłyszenia już niebawem i niech moc będzie z Wami. Cześć! Szydełkujesz? Fajnie. By otrzymywać nowości szydełkowe, subskrybuj mój kanał. Wystarczy, że klikniesz.
Crochet kropka p l. Szydełkowanie moją pasją.